Kurczę, napiłem się wrzątku prosto z czajnika i coś mi w plecach strzeliło. Ja nie wiem, oła, co to ma być? Dzisiaj, moi drodzy, odpowiem sobie na pytanie, czy rama stalowa, czy rama karbonowa. Trochę sobie na tym karbonie, na tym treku pojeździłem, na zmianę sobie jeżdżę na stalowej, na rondo już, prawda, dwa sezony, więc takie trochę pierwsze wrażenia, takie trochę porównanie, który wybór byłby bardziej ciekawszy, lepszy, rozsądniejszy. No, ramy aluminiowej w ogóle nie biorę pod uwagę z tego względu, że no, powiedzmy sobie szczerze, no, rama stalowa, szyk, elegancja, nawiązanie do klasyki, smukłe rurki, wszystko elegancko, fajnie, karbon, prawda, trochę nowoczesność, technologia i tak dalej. Aluminium to taki trochę kompromis pomiędzy cięciem kosztów a budżetowymi rozwiązaniami, bardziej ekonomiczne podejście do sprawy. Jak ktoś nie chce wydawać kasy, to wiadomo, że aluminium będzie spoko, ale też raczej aluminiowe rowery to są rowery zdecydowanie kierowane dla jakichś tam, nie, dla konsumentów o mniejszym budżecie, którzy nie chcą wydawać kupy kasy na rower, więc mnie to jakoś ten aluminium nigdy nie przekonywał. Zresztą te aluminiowe ramy jakoś nigdy specjalnie ładne nie były, te wszędzie te spawy, no takie to niechlujne, mało estetyczne, więc nie. Dlatego u mnie wybór zawsze będzie prosty, stal, karbon i to nie jest jednoznaczne. Gdybym miał jakiś kolejny rower kupować, to też wcale nie do końca wiem, czy to byłaby stal czy karbon. A więc dzisiaj o tym. Ja muszę przyznać, że Rondo to jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Za każdym razem jak sobie wsiadam na rondziaka, to tam nic nie brakuje. To normalnie jeździ, to nie ma żadnego problemu. Wszystko gra. Bardzo miło i przyjemnie. No wiadomo, jak się kupuje nowy rower, to chyba większość osób tak ma, że ten pierwsze chwile, momenty, taki jest trochę zachwyt, trochę ekscytacja, więc te pierwsze wrażenia chyba nigdy nie są za bardzo obiektywne, ale muszę was zaskoczyć, bo takie pierwsze wrażenia, gdy wsiadłem na rower Treka karbonowy, to takie były, no, mieszane uczucia, już wiem dlaczego. Mianowicie w Rondo jeździłem sobie na oponach 45C, bez dętki, dwa bary, mięciutko, wygodnie, komfortowo. Rondo miałem, co ja gadam, Trek był na 40, opony te Bontragera też takie średnie, jeszcze miałem dętki, więc tam trochę tego ciśnienia było więcej. I pierwsze takie odczucia z jazdy były takie, że twardo, niewygodnie, mało komfortowo, co jest grane. Teraz z kolei wymieniłem opony na 45, już też bez dętki, zresztą pewnie ostatnio widzieliście. Już jest zdecydowanie lepiej, ale znowu, kurczę, ten mocny, agresywny bieżnik też tak mi trochę nie leży w tym momencie na asfalcie, że czuć tą oponę, że ona szura po tym asfalcie. Więc konkluzja jest taka, że jaki by to nie był kompozyt, czy stal, aluminium, czy karbon, to kolejny raz utwierdzam się w przekonaniu, że największą robotę robią opony, niskie ciśnienie i szerokość opony. Nie ma opcji w ogóle. Nie ma opcji. To jest podstawa, klucz do komfortowej, wygodnej jazdy. Mówię wam.
No ale dajmy na to, że kwestię opon mamy już rozwiązaną. Tu nie dzisiaj o oponach, dzisiaj o czy stal, czy karbon. Oba te rozwiązania mają całkiem dużo plusów, ale również całkiem dużo minusów. Ja pamiętam jeszcze kilka lat temu, jak szukałem swojego pierwszego roweru MTB, to się przez chwilę zastanawiałem, czy może by nie właśnie MTB na ramie karbonowej. I co ja się wtedy dowiedziałem? Człowieku, nie kupuj karbonu! Karbonowe ramy pękają, daj se żadnego karbonu, daj se spokój, człowieku. W ogóle jakiś krążył mit kiedyś, że ramy karbonowe mają jakiś okres przydatności, że te włókna karbonowe po jakimś czasie już przestają być tak trwałe, że ta trwałość tego karbonu jest jakaś taka średnia. Ja to spróbowałem ostatnio zweryfikować, poszperałem trochę, poszukałem artykułów. Mit. Nieprawda to jest. Karbon jest wyjątkowo trwały i nie ma czegoś takiego, że on po latach się jakoś, nie wiem, rozwarstwia, nie rozwarstwia, nie wiem, co by się miało z nim dziać, więc to akurat nie do końca trafne. Kurde, coś mi słabo widać. Nie tylko, nie wiem, skąd te mity się wzięły. Więc to jest nieprawda. Karbon jest wyjątkowo trwałym i wyjątkowo wytrzymałym materiałem, nawet dużo bardziej wytrzymalszym w takim dłuższej perspektywie, w dłuższej eksploatacji niż stal czy aluminium i dowodzą tego liczne badania. Pewnie było tak, że jak te karbonowe ramy wchodziły do produkcji dopiero była to nowość, no to tam dużo zależało od tej mieszanki tego kompozytu, więc być może było tak, że tutaj trochę nie było do końca to jeszcze jakoś w miarę, kurde, mi to chyba prześwietla wszystko, jakoś w miarę sprawdzone, więc mogło tak być, że te początki były takie sobie, aczkolwiek no na ten moment ramy karbonowe są zdecydowanie bardziej trwalsze, bardziej wytrzymałe niż jakikolwiek inny kompozyt. No i oczywiście no, struktura karbonu, ja też doczytałem ostatnio, że te warstwy karbonu są tak dobierane na całej powierzchni ramy, żeby w tych najbardziej newralgicznych punktach były jak najbardziej wzmocnione, a tam, gdzie tych przeciążeń jest najmniej, były po prostu tych warstw było mniej i na takiej zasadzie to po prostu działa. A na przykład ciekawostką może być to, że te najwyższe modele ram karbonowych, te najbardziej sztywne, te najbardziej wycieniowane, te najbardziej lekkie, właśnie one są najmniej trwalsze, bo przecież jeżeli chodzi o propeleton, jeżeli chodzi o zawodowców, no to oni nie kupują ram na lata, na sezony, tylko potrzebują, żeby ta rama była jak najbardziej sztywna, jak najbardziej lekka, więc tak naprawdę te bardziej bazowe, bardziej nie marketowe, ale to w takiej produkcji, powiedzmy to seryjnej, ramy karbonowe będą zdecydowanie bardziej trwałe.
Chociaż może być tak faktycznie, że ramy karbonowe są bardziej narażone na takie uderzenia punktowe, że gdzieś po prostu jakiś... Chociaż też gdzieś właśnie czytałem badania, że nawet jeżeli jakieś odpryski, nie wiem, nie wiadomo z jaką siłą odprysk kamienia musiałby uderzyć w karbon, żeby on zaburzyć tą strukturę tego karbonu. Więc to też jest jakiś tam chyba powielany mit, mi się wydaje, że też pamiętam, że dużo się nasłuchałem na temat tego, że no tak, że sztywny karbon, ale jak uderzy kamyk, to wszystkie struktury karbonu w pierun się rozwarstwiają i po karbonie. Więc chyba nie do końca to jest, prawda? Aluminiowe ramy też często pękają i też mam znajomych, gdzie nieraz im i czy to komponenty, czy to sztyce, czy to ramy aluminiowe pękały, prawda? No ale jakie są zasadnicze różnice? No waga, chociaż to też nie do końca, bo jeżeli mielibyśmy porównywać tylko i wyłącznie samą ramę stalową do ramy karbonowej, no to nie są jakieś kosmiczne różnice w wadze. No ta waga się robi całego roweru w tym, że faktycznie rower karbonowy będzie miał całe komponenty lżejsze, kierownicę lżejszą, koła lżejsze, więc to wszystko daje nam już jakąś konkretną wartość i to faktycznie się przekłada na właściwości jezdne, ale też chyba nie zawsze. Jest jeszcze sztywność. Sztywność, waga, co by tam można było jeszcze wyróżnić? Chyba to takie dwie podstawowe elementy. No i teraz, jeżeli jeździmy sobie na co dzień jakimś tempem rekreacyjnym po mieście, nie wiem, średnia 20, to ani tej wagi, ani tej sztywności jakoś specjalnie się nie odczuje. To nie będzie większej różnicy. Natomiast jeżeli chcemy przyspieszyć, a jeszcze tłumienie drgań, ok, czyli są trzy podstawowe parametry, jeżeli chodzi o plastik, a stal, tak? Czyli mamy tłumienie drgań, mamy wagę, no i mamy sztywność. Znowu, jeżeli jeździmy krótkie wypady, 20 na godzinę, średnia 30, 40, 50 km, to te parametry są praktycznie niezauważalne. Nie ma większej różnicy. To nie będzie jakoś bezpośrednio wpływać na komfort jazdy. Natomiast jeżeli chcemy przyspieszyć mocno, chcemy dać w korby tak, że aż się zaczerwieni wszystko. Jeżeli chcemy jeździć wyższym tempem, 30 na godzinę średnia, 35, powyżej 30, chcemy utrzymywać takie wysokie średnie, wysokie tempo. Czy z dużymi prędkościami pokonywać podjazdy na przykład, czy zjazdy, no to wtedy te parametry będą robiły robotę. Czy chcemy na przykład jeździć ultra, bardzo długie trasy, to wtedy to tłumienie drgań będzie miało znaczenie. No bo co nas może wielce wytrzepać na 20 km? No nic, ale jak to będzie 200 km, to te wszystkie mikrodrgania, które będą z asfaltu szły normalnie po aluminiowej ramie i przechodziły na nasze wszystkie ręce, nogi i całe nasze ciało, no to w przypadku karbonu to będzie ograniczone, karbon to wytłumi i te mikrodrgania, które tak naprawdę tak na wyczucie nie są odczuwalne, ale w perspektywie kilku, kilkunastu godzin faktycznie one się mogą gromadzić i wtedy to będzie miało znaczenie. Stąd też nie dziwota, że czym wyższy poziom zawodnika, czym bardziej konkretne, sprecyzowane zastosowanie, no to te wszystkie kompozyty z włókna węglowego, ramy, koła, kierownice itd., będą miały jakiś wpływ na osiągi. Będą miały. Ale w takiej krótkiej, ała, codziennej eksploatacji, czy ja wiem, au, jest zasadnicza mało różnica, mało zauważalna. Tak, 1 do 1 nie da się tego zauważyć. No faktycznie na jakichś wertepach może, nie no. No jak się przyspiesza, jak się staje w korby, jak się faktycznie przyspiesza, to czuć, że jak gdyby ta sztywność ma wpływ na to, że ten rower jakby lepiej się toczył. Że na stalowej ramie to tak trochę wszystko to się rozjeżdża, te nasze waty. No faktycznie, nawet biorąc pod uwagę te same opony, no to rozpędzenie rądziaka do 40 na godzinę po płaskim, no to jest już, prawda, wyczyn. W treku łatwiej trochę to przychodzi. Ta waga też będzie się wtedy przekładać. No jak to już jeździ po górach, to już tym bardziej. Warto też zwrócić uwagę, że karbon nie jest podatny na żaden wpływ warunków atmosferycznych. No rdza go nie weźmie, no jakiś osad, szron raczej nie jest mu straszny. Sól drogowa też nie powinna się wdać żadna korozja. Ze stalą, no tutaj może być problem. O ile ta wierzchnia warstwa lakieru no jest w miarę zabezpieczona i tam się przyglądałem wielokrotnie i nie zauważyłem, żeby coś tam się miało wydarzyć, zadziać, jakichś ognisk nie ma, nawet w miejscach, gdzie są jakieś odpryski. Natomiast jak zajrzymy sobie wewnątrz ramy, no to od sztycy, od wewnątrz, czy w okolicach mufy, suportu, czy w główce ramy, tam co sezon, co roku pojawia się taki nalot. No nie jest to taka rdza, nie są to jakieś wżery, które miałyby uszkodzić całą strukturę, ale faktycznie rdzawy nalot się pojawia. Pomimo tego, że miałem w zeszłym roku robioną taką specjalnym preparatem właśnie, który miał temu zapobiegać i tak widziałem, że tej rdzy trochę jest, więc o ramę stalową warto jednak zadbać. Z drugiej strony rama stalowa jest, ewentualnie jak ktoś kupuje rower na lata, no to przemalowanie ramy stalowej nie jest jakimś wielkim wyczynem. Z przemalowaniem karbonu oczywiście są firmy, które się z tym specjalizują, ale nie jest już to takie proste zadanie. Jeżeli miałoby dojść do pęknięcia, złamania, jakiegoś uszkodzenia ramy, no kurczę, stalą no niby można pospawać, chociaż pospawana stal to też już nie będzie miała tych właściwości, gdzie na oryginalnych rurkach Co to się włączyło? Na oryginalnych rurkach, więc no nie do końca. No też są czarodzieje, którzy karbon spawają, sklejają, czy cokolwiek sami robią, ale to też jest kwestia, powiedzmy to, podejrzana. No i teraz oczywiście stal to stal, tak? Właściwie większość ram stalowych to się opiera albo na rurkach Columbusa, albo na rurkach jakieś chyba dwie albo trzy firmy są, które tak naprawdę dostarczają do wszystkich ram stalowych rurki i to jest raczej w miarę pewny, sprawdzony materiał, natomiast jeżeli chodzi o karbon, no to tych mieszanek całkiem jest sporo kompozytów, gdzie no, mogą być lepszej i gorszej jakości, więc tutaj mi się wydaje, że jest kwestia tego typu, że te wszystkie ramy karbonowe, czy chociażby komponenty karbonowe sprowadzane z Chin, z AliExpress, no wiadomo, że wszystko powstaje w Chinach, tak? No ale marki takie topowe, światowe, no to mają dostawców sprawdzonych, to są wielokrotne laboratoryjne testy wytrzymałościowe, ten materiał jest poddawany, więc to nie jest tak, że kupujemy kota w worku, pomimo tego, że jest produkowany w Chinach, no ale jednak jest to jakaś gwarancja bezpieczeństwa mimo wszystko po stronie producenta. No jeżeli zamawiamy z jakiegoś mniej lub bardziej sprawdzonego producenta chińskiego, który gdzieś tam oferuje swoje produkty tylko i wyłącznie przez AliExpress, no to tutaj bym chyba nie ryzykował. To już jest dosyć duże ryzyko, które może chyba się nie opłacić. Nie wiem, no koszyki na bidon karbonowe to sobie można kupić albo nie wiem co tam jeszcze, ale sztycę, kierownicę czy ramę karbonową taką firmy XXY czy coś tam, to no nie wiem. To może nie byłoby zbyt rozsądne. Idzie łoki, idzie łoki, idzie łoki, łoki. Też warte zauważenia jest, że w przypadku stali dużo łatwiej o stworzenie sobie na indywidualne zamówienie bardzo mocno skustomizowanej ramy. Na przykład jest cała masa manufaktur za granicą, ale też również w Polsce, które tworzą od podstaw całe ramy na bazie dowolnej, wybranej geometrii. Z karbonami nie jest tak prosto, to raczej bazuje się na gotowcach. W większości przypadków, chyba że się mylę, ale wydaje mi się, że nie. Natomiast trzymając się jednak mimo wszystko specyfikacji fabrycznych wybranych rowerów, no to zdecydowanie rowery na karbonowej ramie będą miały dużo więcej do zaoferowania, jeżeli chodzi o wybór komponentów, sprzętu, osprzętu, napędu i tak dalej. No nie ma co się oszukiwać, że topowe komponenty, topowe grupy osprzętu zawsze będą w ramach karbonowych, a na pewno nie w ramach aluminiowych, stalowych. Też raczej nie, na przykładzie Rondo, chociażby sobie porównywałem z 2022 modele, no to model aluminiowy Rondo wychodził w dwóch wersjach. No to ta pierwsza, najbardziej podstawowa, to miała SRAMa Apexa i to jeszcze takiego nawet niepełnego, tam było no, jakieś hydrauliczno-mechaniczne hamulce, niepełny Apex, więc tam naprawdę było kiepsko. Jeżeli chodzi o sprzęt, no ten bardziej Ten wyższy model na aluminiowej ramie to miał kompletnego Apexa. No ale Apex to jest najbardziej podstawowa grupa napędu. I oczywiście ona też jest spoko, to nie jest tak, że nie da się na tym jeździć, to jest to do pewnych zastosowań jest to w zupełności wystarczające. No, stalowe rondo, tam też powiedzmy jest trochę lepiej, ale to jest bez przesady. Stalowe rondo chyba wychodzi na Rivalu, ale też mechanicznym w tej lepszej, w tej wyższej wersji, więc to też nie jest jakaś tam najwyższa półka, ale powiedzmy to średni klasyk. Więc jak ktoś już szuka jakichś osprzętów, chociażby elektronicznych, chociaż być może za jakiś czas pewnie elektroniczny Apex może się pojawi w podstawowym rondu. No ale jeżeli ktoś szuka trochę lepszych kół, trochę lepszych piast, trochę lepszych komponentów, no to dopiero w tych modelach karbonowych będą tak naprawdę. A nie wiem, czy takie całkowite budowanie sobie roweru od podstaw na wyższych komponentach, a na aluminiowej ramie miałoby jakikolwiek sens? Chyba nie. Na stalowej? No w sumie na stalowej to co innego. To bym to widział. Na przykład stalowa rama, karbonowe koła, jakaś lepsza grupa, lepsze komponenty. Spoko. Zatem jeżeli chodzi o moje odczucia z tej, ile tam, z 1000 zrobiłem kilometrów na treku, na rondziaku, cały czas sobie ujeżdżam. Jeżeli minął ten okres ekscytacji i zachwytu, no to tak uczciwie mogę przyznać, że faktycznie korzyści wynikające z lekkiej, sztywnej ramy będą widoczne, ale na te korzyści trzeba będzie jeszcze poczekać. To będą długie trasy, to będą jakieś bardziej intensywne jazdy. W takim codziennym użytkowaniu nie jest to aż tak bardzo zauważalne, no chyba że gdzieś tam się urwę z koła, chyba że gdzieś tam jakiś jest, no czuć to na podjazdach. O, to faktycznie da się czuć, jeżeli jest bardzo stromy podjazd, jeżeli ja próbuję go gdzieś tam siłowo podjechać, no to wtedy czuć, że waga robi robotę, że ta sztywność robi robotę, że trochę łatwiej się te podjazdy podjeżdża, prawda? Natomiast no kurczę, rondzio to rondzio, prawda? Trochę nie wiem, co z nim zrobić, nie mam na niego pomysłu. Musiałbym go trochę wydać na serwis, trochę go może doprowadzić do stanu użyteczności. Kurczę, waham się, nie wiem, czy go sprzedać, trochę sprzedawać szkoda, może by sobie go zrobić takiego, nie wiem, komiuta miejskiego, nie wiem w sumie, muszę pomyśleć. Jakby ktoś tak chciał, był zainteresowany kupnem, może się wstępnie odezwać. Pomyślimy, ła, co mnie boli to...